Dobra, nie wiem, czy widać. Raczej nie widać. Chyba teraz widać. Nie z tego świata. Kurna, rozmazuje się. Dobra, instaluje się The Sims 3. Nie z tego świata. To jest coś fajnego. No i sobie ostatnio oglądałam, dlatego... No, CDT. Dobra. Poczekamy chwilę. Tutaj ta pani coś tam o wiedźmach i wróżkach. Fajne, szczerze mówiąc. Ściągnęłam to z Torrent City. Po co ja mówię, że to ściągnęłam, ale dobra. Dobra. O, teraz pokażę fajne zdjęcia, tylko to no rodziców nie ma w pokoju, dobra. No i sobie obejrzymy kilka zdjęć. No niech to się szybciej załadowywuje. O. Widać. To jest pierwsze zdjęcie. Drugie. Zombie to jest. Ale piękne. Widać, tu jest wampir, tu jest wampir. Tam jest wampir, tam jest wampir. No i ogólnie wampiry. <laughs> Ale to jest najfajniejsze. Patrzcie, jakiego fajnego miśka wymyślili. No i dzieci też mogą być wilkołakami. No, to jest ładne. To dopiero jest ładne. A, jak ja to lubię. Mi się spodobał, szczerze mówiąc, ten dodatek. Mimo to, że pierwszy raz będę w to grała. W ten dodatek. Dobra. No, już połowa. Dobra. To jeszcze coś tam porobimy sobie. Mam pomysł. No, otwieramy bardzo dużo stron. Popatrzymy się na wampiry. Naprawdę śliczne. I być może nagram jakieś... Będę nagrywała jakieś filmiki. I kurde, przy okazji przepraszam, że będzie, no wiecie, coś takiego bardziej widać. I się będzie, no będzie trochę coś rozmazane, ale nie mam frapsa, ani żadnych takich. Tylko fraps jest nie do takich rzeczy, czy coś jeszcze. Nie wiem. Szczerze mówiąc. Ale patrzcie, jaką ona ma minę! Wiem, rozmazane. Ale ma brzydką minę. Dziwaczną, takie <laughs> dziwne brwi. A ten taki fajny, a ta taka brzydka. Ale tamten ma otwartą gębę, tamta być smutna. Tam, co to z blond włosami, to jest wampir.
Tutaj to chyba to też z blond włosami. Tak, to z blond włosami. Tutaj chyba są dwie wampirzyce i dwa wampiry, no. I czterech ludzi. <laughs> Ale to jest fajne, najfajniejsze chyba. Ale ja histeryzuję, że tu mam. Wydaje się, jakby to już się zrobiło, a to jeszcze nie. Ale się wydaje, jakby było o wiele więcej, jeżeli się... Gdzie jest krak w tym? Krak lip. Krak nie działa, krak lipa. Krak działa, tylko trzeba go wkleić do katalogu przedstawowego. Wiem, takie same, ale są inne niki, no nie? Dlatego wiadomo. <laughs> Tylko jedna osoba im powiedziała, jak to trzeba zrobić. Ta osoba przesyłająca to jest chyba? No, w każdym razie. Dobra, przeczytam opis, dobra? Opis, dobra. The Sims 3 nie z tego świata to odpowiedź EA The Sims Studio na prośby fanów serii The Sims, którzy domagali się wprowadzenia do gry elementów nawiązujących do popularnych horrorów, w tym zwłaszcza wampirzej sagi Zmierzch. Co prawda możliwość przeistoczenia się w wampira pojawia się już w dodatku The Sims 3 po zmroku, ale twórcy postanowili dać graczom okazję do wcielenia się także w inne postaci o nadprzyrodzonych mocach. No, wymagania. Windows XP lub Vista lub 7. No. Instrukcja jest. Zamontuj w napędzie Daemon Tools lub wypal. 2. Zainstaluj grę. W nawiasie. Jeśli zapyta o klucz, użyj Keygena. 3. Skopiuj zawartość kraka i wklej zawartość do głównego folderu z grą. 4. Graj. No, chyba ten krak nie działa, ponieważ tutaj jest klucz, raczej Keygen, bo ja Keygena nie znalazłam i na szczęście to tutaj było, dlatego mamy. Ja cię jeszcze tak niewiele brakuje. Info o grze, ta, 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 ta. No i to takie fajne jest. Torrent City. Z tą żabą taką, ale ta żaba ładna, no nie? No i być może nagram właśnie coś związane z tym dodatkiem. Bo tak to ja no nie mam pomysłów. Dobra, to teraz sobie tak fajnie poczekamy. O kurde, szkoda, że nie można przyspieszyć, ale można wycinać. Albo raczej zatrzymywać nagranie. A, wygadałam się. Nie mam wycinać. Nie oporządzam tego na kompie, od razu wysyłam, bo ja teraz telefonem to nagrywam jak chyba wiadomo. Czy da się to jakoś? Chyba da. Zaraz, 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 przepraszam, że tak. O kurde.
No dobra. No, widać po części moją twarz. Telefon. Samsung Galaxy Ace. <laughs> Lol. Dobra. Pety. Pety. Mniam. Aż się jeść ci chce. <laughs> Nie z tego świata wróżyki. Wróżyki. The Sims średniowiecze, lol. Musiałam bardzo dużo rzeczy usuwać, żeby to działało, żeby to można było zainstalować. A, jakiś rozkwit coś tam pisało. Najlepsze momenty SKKF, to jest dobre. <laughs> Fajne. Witches and Anvils. To jest to. Wow, Minecraft. Dobra. No, jeszcze chwilę i będziemy mogli robić kraka. I będziemy mogli pograć. I może jeszcze coś pokażę. Zobaczycie sobie. No, przy okazji może stworzymy rodzinę wilkołaków, watachę raczej. A, fajnie. Zaraz, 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 zaraz. Wróżką można zostać tylko używając eliksiru. A. Tak. Trochę info o wróżkach. Tak, to jest takie coś. Coś tam. Właśnie, o co? Co do opisu, można też nią zostać po prostu tworząc w casie. No tak. Casie? Aha. Super, ale zasnąć, a nie zasnąć. A, sasnąć. <laughs> Kurde. Za ten filmik łapka w górę. Aha. Okej. Sims 3. Księżycowe jeziora. Uuu. Ciekawe. Supernatural Zombies Attack. Aha, ciekawe. No, jeszcze dwa klocki albo jeden. Nie, raczej dwa klocki. I teraz będzie tutaj. No to teraz sobie pooglądacie, jak to będzie się ładowało.
Ciekawe, no nie? No to sobie teraz jeszcze coś porobimy na Mozilli. Może znajdziemy jakieś kody? The Sims 3, sezon 2, odcinek 4, lol. Nie kumam tego, nigdy tego nie obejrzałam. Stylowy dworek. Wow, okej. O, no, Katy Perry, Sweet Treats. No, coś tam, słodkie niespodzianki Katy Perry, czy coś tam. Lol, jak ja... <gasps> Tak chcę zainstalować najnowszą Origin, zalecane. Nie wiem, czy to zrobić, chyba nie zrobię tego. Ja, bo jeszcze coś spindolę. Tata!
Co, co?
Tata rozmawia przez telefon. Nie widać mnie, jestem <laughs> wampirem. Tu jest lustro, widać tam. Ciekawe, czy mnie będzie widać. No ale na nagranie zobaczę. Co się dzieje, Sońka? Na chwilę zapalam światło na tym. Dalej Soni nie widać, lol, jak to ciemno. No kurde. Tato, bo tam jest coś takiego, że potwierdzić, że tak, chcę zainstalować najnowszą wersję Origin, czy no nie.
Poczekaj. Ja nie wiem, co to jest za orgin.
Kto wie?
No powiedz, że nie i zobaczysz, co się stanie.
Dobra. Maciuj. Dobra, mimo to, że to jest zajrzyj do pliku i przeczytaj. Dobra, zakończymy to. I jeszcze nam pokaże się takie jakieś coś. Aha, dobra, ciekawe.
To nie jest to, to nie jest to. Game data. Shared. Unpacked. No! Ile tego tu ma? Monfals World. Pancakes. Packages. Win 32. Aha. Support. No gdzie to może być? Origin, EA Help, Updates, Readme. A, zobaczymy to. O lol. O, bardzo ciekawe. Dobra, to jeszcze jeden mój komputer otworzymy. Dobra. To się... Gdzie to się zapisało? C, Program Files, Electronic Arts. C. Program Files. Electronic Arts. The Sims 3 nie z tego świata. Dobra. Games. No kurde, jak to się robi? Support chyba. A help? No. Origin? No. Chahes? No. Thumbnails? No. To gdzie to być? Bin? Aha. To game. To tutaj powinno być game. Bin. Bin. To co tutaj ma być? Dobra, poszukam tego. Installer. Support. Nie. Thumbnails. No. Dużo tego. Lol, dużo tych opcji. A. Spoko.
Zaraz, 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 zaraz. Mamy to, dobra. W folderze Firelight, dobra. Dobrze, że mam to otwarte. Firelight, Game, Bin. <gasps> To i tutaj jest Keygen. Dobra. Skopiujemy to. Wkleimy. What? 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 Okej. Sprawdzimy teraz, czy to zadziałało. Dobra. Do katalogu podstawowego. Dobra, ale sprawdzamy to. Może sprawdzimy tamtędy. Nie, przeważnie tędy się odpala, jeżeli są. Przeważnie tymi normalnymi odpalamy. Nie wiem, czy trzeba dodatkowymi, czy tym. Czy to jest pod... A, jest na maksimum oddalone. Odbija tu się światło. Tu. EPC. Bareszczyk. Do picia. Nie można z aplikacją oryginałki. Przeważnie tak się powinno pokazywać. <gasps> Powinno! <laughs> LOL. Automatyczna aktualizacja. Dobra, dobra. Mało dostępnego. Mogą pojawić się... Tak, no. <laughs> Mało dostępnego miejsca <laughs> na dysku. Mogą się pojawić problemy. Czy chcesz kontynuować? Tak lub nie? Tak, no. <laughs> Nie, no, to jest nienormalne. Mryżafyka. Dobra, to będzie jeden odcinek, to na koniec. I w razie czego widzimy się, jak będzie kolejny odcinek, jak już się będzie odpalało. <laughs>